Aha, osiedle dwudziestolecia. Mamy duży parking naprzeciwko Parku Zdrojowego. Tu sobie można zacząć spacer. Aha. Mamy estradę, są czasami jakieś <laughs> małe koncerty, imprezy. O tak. Aha. Mamy restaurację, bar, tak. Tak, można sobie zrobić obejście dookoła. Nigdzie nam się nie spieszy. Tutaj sobie młodziki dzisiaj grają. Coś się dzieje. Zaczyna się wał. Tam jest skraj parku, ale tam za chwilę trzeba będzie też zajrzeć. Jest takich trochę miejsc nad tymi stawami, ale na komary trzeba uważać, kiedy jest gorąco, jest problem.
Tam za chwilę pójdziemy do Alei Dębowej i okrążymy sobie tamten kawałek łącznie z tą rzeczką. A potem wyjdziemy tam z drugiej strony. Bardzo ładnie tu jest. Zaczyna się Aleja Dębowa. Drzew, wielkość tych drzew, bo są niesamowite. Skręcamy w prawo, żeby za chwilę jeszcze raz skręcić w prawo, żeby wracać z drugiej strony na wały. I tu będziemy skręcać drugi raz, jak tylko przekroczymy rzeczkę. To właśnie ona płynie do tej śluzy, którą mijaliśmy. Skręcamy w prawo, żeby wracać. Natomiast jest taka opcja tutaj dosłownie ze 100 metrów wyjść sobie i takie inne skały zobaczyć. Ja to teraz szybciutko pokażę. Aha, chyba jednak nie przejdziemy. <laughs> Tam jest teren jednak prywatny. Człowiek tutaj chyba poszerzył te rowy, żeby tej wody było jak najwięcej, a tam dalej widać powalone drzewa, żeby nikt się nie przedostał. Także z opcji nici wracamy na drogę.
Aha. Z widokiem na Chojnik cały czas, i na Szrenicę, i na Wysoki Kamień, i na górę Godzisz nad Jelenią. Tak, cały czas jest tak bardzo ładnie, jeżeli chodzi o kolorki. Jesteśmy już niedaleko przy wałach. Mhm. Jest jeszcze jedna rzeczka. W lewo. Bardzo ładna ścieżka wzdłuż potoku do Sobieszowa. Tu jeszcze jedno odejście na pola za Cieplicami, za osiedlem Orle. Już to pokazywałem na innym filmie, a my sobie dalej wychodzimy. Aha, miejsce na ognisko. Mhm. Alejka różana. Aha. Mhm. Wały do Orlego, to już znamy. Wał tutaj powrotny. Przejdziemy sobie kawałek, zanim z niego przed śluzą zejdziemy. Coś tu wykarczowali, bo tutaj dużo tych kwiatków kiedyś było. Aha, okej. Tu schodzimy. Nie musimy dochodzić do samej śluzy. Przed chwilą tam byliśmy niedawno z drugiej strony. Tam są kawałek dalej schody z barierką, jeżeli ktoś słabiej schodzi. Dla nas tutaj to nie jest trudne. Czasami dziki rozkopują, bardzo często tu są wyboje. Mhm. Nie wracamy do Parku Norweskiego, chyba że ktoś ma dosyć po 4 kilometrach, jakie były dotąd, i 45 minutach spaceru, ale tu nie było nic takiego męczącego. Oczywiście kto chce, już może sobie odejść, natomiast my sobie przejdziemy kawałek dalej. Za chwileczkę jest jedno z wejść do Parku Zdrojowego. Mhm. Po chwili wychodzimy na ulicę, jest tylko przejście przez pasy i mamy drugi park.
No, że ten główny trakt może jest lekko ponury, ale wszędzie są ławeczki, natomiast ładnie jest po bokach. Zaraz pokażemy tutaj sobie lewą stronę, potem przejdziemy na drugą. Tutaj na chwilę zbliżamy się do wyjścia na ulicę Cieplicką, natomiast chciałem pokazać to. Przechodzimy na drugą stronę, przecinając główny trakt. Mamy tutaj bary, mamy czeskie browary. Tam jest muszla koncertowa. Czasami sobie tutaj też robią imprezy, jest muzyka, jest kilka zespołów często, które coś pokazują. Mamy teatr w Cieplicach, w Parku Zdrojowym i przechodzimy na drugą stronę. I piękny widok na Pałac Schaffgotschów.
Jak ktoś chce więcej cienia, bo jest załóżmy gorąco, chodzi sobie tamtą stroną parku, tam wszystko jest w drzewach. I tu powoli spacer będzie się kończył. Pokazałem taki pomysł na krótką wycieczkę na każdą porę roku. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o parki, na pewno najlepiej będzie latem, późnym latem, kiedy tych kwiatów jest najwięcej. Spacer składał się z trzech etapów, czyli obejście parku norweskiego, potem drugi etap, obejście terenu za wałami przez Aleję Dębową i trzeci park zdrojowy. Polecany nawet słabym zawodnikom. I to było na tyle. Pozdrawiam z pięknej wycieczki.